W sobotę ósmego marca w Centrum Turystyki i Sportu w Nowej Rudzie Słupcu odbył się Puchar Polski Teakwon-do I T F. Uczestnicy zawodów zmierzyli się w różnych kategoriach i grupach wiekowych.
Ponad pięćdziesiąt dwa kluby, które biorą udział w Pucharze Polski w Nowej Rudzie, prawie czterystu zawodników, a w sumie z trenerami i sędziami ponad pięciuset uczestników tego wydarzenia. Jest to jedna z kwalifikacji do Mistrzostw Europy, które w kwietniu odbędą się w Sarajewie, w Bośni, i dlatego na starcie są no, wszyscy kandydaci do, jakby do reprezentacji Polski, którzy ubiegają się albo w grupie juniorów, albo w grupie seniorów o start w tym czempionacie kontynentalnym.
Jest to Puchar Polski, impreza ogólnopolska, która gromadzi zawodników, trenerów, sędziów, sympatyków z całego kraju. Są to dwa intensywne dni, a właściwie trzy, bo już zaczęliśmy w piątek od komisji wagi tak zwanej, czyli przyjeżdżają ekipy, przygotowują się, są weryfikowani pod względem możliwości startu, czy spełniają wszystkie wymogi, czy mają badania lekarskie, odpowiednie kategorie wagowe. To się działo wczoraj. Dzisiaj od godziny dziewiątej rano już rozpoczęły się zawody, będą trwały również jutro. Zawsze wygląda to tak, że z samego rana rozgrywane są konkurencje techniczne, układy formalne oraz walka aranżowana. Walka aranżowana to nie jest typowy sparring, jest to też część techniczna, do której zawodnicy przygotowują się wcześniej. Są to sekwencje ruchów, w których jeden wykonuje atak, a drugi obronę, później się zamieniają. Jest to ustalony schemat przez nich, wymyślony, a w, po przerwie obiadowej odbędą się walki. W międzyczasie również rozgrywane są techniki specjalne, tam zawodnicy, bardziej zaawansowani zawodnicy prowadzą naprawdę skoki wysokich lotów, powyżej dwóch metrów w górę, więc jest co oglądać. Jeśli chodzi jeszcze o podział, to dzisiaj startują juniorzy młodsi, juniorzy w swoich konkurencjach oraz z samego rana rozgrywana była kategoria adapted, czyli coś dla osób z niepełnosprawnościami. Jutro startują seniorzy, czyli najstarsza nasza grupa wiekowa na Pucharze Polski. Uczestnikom startującym zarówno dzisiaj, jak i jutro życzymy sportowego ducha rywalizacji, sprawiedliwych werdyktów, pełnej energii i dobrego nastroju, no oraz dobrej zabawy, bo nie tylko wyniki, ale i pozytywna energia wnoszona przez nich na te obiekty również jest ważna.